Dziś mieliśmy towarzyszyć patrolowi siódmemu, ponieważ to dzień ślubu Natalii i Marka. To na służbie zastąpią ich inni policjanci, a nowożeńcy mają wolne. Patrol szósty w zmienionym składzie ma dziś pierwsze wezwanie. Na komendzie zjawia się mężczyzna, który ma utrudniony kontakt z synem. Podczas rozmowy z Emilką i Jackiem wychodzi, że sąd kazał matce chłopca nie utrudniać kontaktu ojca z dzieckiem. Patrol szósty jedzie do mieszkania kobiety. Na miejscu dowiadują się od niej, że były mąż podobno znęcał się nad dzieckiem, dlatego utrudnia mu kontakt ze względu na jego bezpieczeństwo. Jacek pyta matkę, czy ma jakieś dowody na to, że były mąż znęcał się nad synem, jednak żadnych dowodów nie ma, a tym bardziej obdukcji lekarskiej. Z powodu braków dowodu na swoje słowa policjanci próbują wyegzekwować wyrok sądu. Chcą mężczyźnie umożliwić kontakt z dzieckiem. Cała czwórka jedzie do szkoły, do której uczęszcza chłopak. W szkole dowiadują się, że dziś go nie ma na lekcjach. Jacek i Emilka rozpoczynają poszukiwania. Pytają nauczycieli o bliskich znajomych chłopca. Jeden z kolegów, z którym codziennie trenuje, pomaga go namierzyć. Policjanci jadą na miejsce. Dziś nadszedł bardzo oczekiwany dzień przez Natalię i Marka. Najbardziej zestresowany jest Marek. Podczas ceremonii ślubnej zjawia się nieproszony gość. Jestem święcie przekonany, że na ślubie Marka i Natalii pojawi się Marek. Przecież nie robiliby wątku z nim dla kilku scen. Może to nie jest w stylu policjantek i policjantów, aczkolwiek mogą zrobić tak, że przerwą ceremonię w połowie, gdy on się zjawi, tak żeby 21 sezon jeszcze bardziej ciągnął i była zagadka, czy jednak się pobiorą, czy też nie. W końcu są najbardziej lubianą parą w tym serialu, jednak myślę, że wszystko skończy się happy endem, pomimo tych wszystkich perypetii. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy Arek zepsuje ślub Natalii i Marka?